Hej, siemano, z tej strony FireOne i witam cię serdecznie na tym kanale. Dziś mamy, słuchajcie, kolejny odcinek z serii Minecraft Hero sezonu trzeciego i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Plus pamiętajcie o strzeleniu łapy w górę pod tym filmem i pamiętajcie o zostawieniu suba z dzwonkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach i lewikach na tym kanale, bo naprawdę, słuchajcie, warto. I pierwsza rzecz, którą chciałbym powiedzieć, to to, że odbędzie się przerwa na moim kanale. Potrwa ona około tygodnia bądź 2 tygodni. Jakby co, jeszcze wam napiszę na Discordzie, ale pamiętajcie, że będzie przerwa na kanale. A po przerwie od razu, słuchajcie, wracam. Więc akurat, no, szykujcie się na jakąś dawkę odcinków, więc naprawdę mam nadzieję, że będzie mega, zobaczymy. Pamiętajcie też o zależniu Hobbies, bo tam znajdziecie mega linki, możecie też wpłacić top donate, jeśli chcecie. Zachęcam. Dobra, i już jak widzicie, na live ogarnęliśmy trochę magazynek, więc naprawdę git. I teraz by się przydał sobie, tak szczerze, trochę te itemy, wiecie, jakoś odłożyć, żeby jakoś to było. I myślę, że sobie teraz to zacznę powoli też robić, bo czemu by nie w sumie. Dobra, ja to może tutaj odłożę, tutaj będzie kamień, myślę. Tutaj będą te kamienne takie rzeczy, żeby tutaj tak to jakoś wyglądało. A co jeszcze mi nie będzie potrzebne? Dobra, może teraz wezmę coś z takich drewnianych. Drewniane powiedzmy odłożę tutaj, patyki myślę nie będą mi potrzebne, sadzonki. No nie wiem, jeśli to drzew, to tutaj odłożę. Dobra, tutaj odłożę to. I to jeszcze mi się nie przyda na pewno. A co to jest? To jest blok czarna wełna. No okej, dobra. A granit odłożę, słuchajcie, do kamienia wtedy. Granit odłożę do kamienia. I ziemię też myślę. A dobra, ziemię może wezmę. Bo w sumie wiecie co? Dobra, może stworzę sobie jeszcze dodatkowy, słuchajcie. Dodatkowy, słuchajcie, jakiś ten. Jakiś, słuchajcie, ten. O, no. Dodatkowy, słuchajcie, jakieś dwa dodatkowe, słuchajcie, te siekierki. A bo jeszcze się wybierzemy, słuchajcie, na bank na zbieranie drzew chwilę. Bo jeszcze i tak muszę zebrać trochę drzew, coś czuję. No, więc no. Tak. Nie, nie miecz. Mi chodziło o siekierkę, dobra. Git. I mamy dwie siekierki, więc spoko, to jeszcze sobie odłożę te dwa drewna. Żeby nie było. Okej, i kamienie sobie odłożę. Dobra, okej. No to lecimy, słuchajcie. Oczywiście mi to jest ta już ostatnia połowa siekierki, więc dlatego potrzebuję nowej siekierki. W sumie. Dobra, okej, to idziemy. Jeszcze będę musiał tutaj dzisiaj załatać tą dziurę, postaram się już ją dzisiaj załatać. Będę musiał jeszcze trochę, słuchajcie, piasku zdobyć na szkło. To jest na pewno pewka, że będę musiał trochę piasku zdobyć. Szkoda, że w ogóle nie mam, słuchajcie, ten, znaczy, że w ogóle to jest mało owiec jakby. Ciężko znaleźć owce w ogóle totalnie, powiem wam szczerze. Ale możliwe, że kiedyś poszukamy, słuchajcie, bo to też nie będzie tak, że nie będziemy szukać owiec, bo owce są mi bardzo potrzebne swoją drogą. Bez owcy to ja nie rusz, słuchajcie, w ogóle.
Bez owcy to ja nie przetrwam tutaj, więc no muszę znaleźć owcę jakąś. Bo inaczej to lipa, lipa. Totalna taka lipa. Dobra, tutaj mamy jakieś drzewa chyba jeszcze. Ostatnio jak tutaj byłem, to zebrałem trochę. Dobra, jest parę drzewek, więc git. Okej, dobra. Więc pamiętajcie, słuchajcie, że będzie przerwa na kanale. Tak jak mówię, nie wiem, ile ona potrwa. Ona może potrwać około 2 tygodni. A no tak około 2 tygodni myślę, ona może potrwać, tak sądzę. Przynajmniej tak myślę, mam taką nadzieję, że ona potrwa 2 tygodnie, a nie dłużej. Ale zobaczymy, słuchajcie, ona powinna potrwać tak około 2 tygodni. Zobaczymy, słuchajcie, ja wam też będę, słuchajcie, jakoś dawał znać na Discordzie, a na serwerze, więc tam też wbijajcie na serwer. No w razie czego, bo warto. No, warto wbijać na serwer. Więc wtedy, no, będziecie tam też wiedzieć coś, nie coś. Dobra, to tutaj mi spadło, ok. Dobra, czy jeszcze tutaj to drewno zbiorę? I tak pewnie będzie mi mało tego drewna coś czuję. Bo jeszcze trochę na bank będę potrzebować. No, siekierka mi się skończyła, git. Właśnie o tym mówiłem. Dobra, tutaj było jeszcze chyba gdzieś drewno. Okej, tutaj jest drzewo. Dobra, to git. Mało tutaj trochę tego drewna, ale dobra. Jeszcze tam, słuchajcie, widziałem gdzieś piasek. Teraz tutaj gdzieś był piasek na dole, tam gdzie była ta woda, słuchajcie. Więc myślę, że go też by się przydało trochę zebrać. O, właśnie tam, słuchajcie, był ten piasek, dobra. To myślę, idziemy po ten piasek, słuchajcie, w sumie, bo czemu by nie? W sumie i tak mi się bardzo przyda. Okej, dobra. A tam na dole ta lama pływa.
Dobra, tutaj sobie trochę jeszcze tego piasku zbierzemy, bo tak jak mówię, możliwe, że ten piasek dzisiaj, słuchajcie, wykorzystam trochę już na ogarnięcie tam wejścia do tego mojego domu, tej wielkiej dziury, co tam jest. Bo jednak powiem szczerze, że ona mi się za bardzo trochę nie podoba, ta dziura, więc no, trochę będę musiał to dzisiaj ogarnąć. Więc no. Dobra, ja sobie wezmę jakąś rzecz. Dobra. Niestety z tego co widzę nadal pada, więc słabo. No ale trudno się mówi. Niedługo będziemy musieli się, słuchajcie, wybrać do jakiejś jaskini, jakiegoś cave'u znaleźć. Będziemy musieli. Bo potrzebuję dużej ilości żelaza i chciałbym znaleźć w końcu jakieś diaksy, słuchajcie. Więc będziemy musieli się już niedługo wybrać do jakiegoś cave'u, słuchajcie. Więc to na bank zrobimy sobie też, ogarniemy. Bo po prostu to jest mój obowiązek, kurde, żeby się do cave'u, słuchajcie, jakiegoś wybrać. I będziemy musieli wtedy już odpalić potworki, jak będziemy szli do cave'u. To też na bank zrobimy, myślę. Odpalę potworki, jak będziemy szli do cave'u. Bo to będzie potrzebne. Bez potworków, słuchajcie, to iście do takiego cave'u nie ma w ogóle sensu, tak szczerze. Więc no też takie, słuchajcie, będziemy musieli to zrobić. Co jest? A dobra. Okej, myślałem, że w tym utknąłem, słuchajcie. Ja się zastanawiałem, co się dzieje, ale dobra. Kit z tym. Dobra, gdzie był ten węgiel? A dobra, on był tutaj, spoko. Czekajcie, czy ja doskoczę, czy... Nie, nie doskoczę, ok, chyba, czekajcie, a może? Dobra, nie, nie ma co próbować, bo raczej nie doskoczę. Chociaż może? Nie, dobra, nie doskoczyłbym i tak w sumie. Dobra. Ale przynajmniej jestem.
Dobra. Teraz myślę, wracamy, słuchajcie, na chatę. No, myślę, że teraz wracamy, słuchajcie, na chatę. Tutaj widzę, jest kolejna lama tego handlarza, więc ciekawie. Dobra, mam trochę inny na to pomysł. Będę musiał teraz, słuchajcie, wziąć sobie trochę ziemi i się podsadzę. Dobra, już. O kurde, dwie owce! O jacie, i dwie białe. Ej, ja muszę sobie zrobić nożyczki. Dobra, słuchajcie. Trudno, ja sobie robię nożyczki. Trudno, trudno, ja sobie robię, słuchajcie, nożyczki. Nie ma bata, ja muszę sobie nożyce, kurde, zrobić. Ja marnuję to żelazo na nożyce, słuchajcie, ewidentnie. Ja muszę w końcu mieć łóżko, ja nie spałem od paru dni w Minecraft. Słuchajcie. Naprawdę. Ja od paru dni w Minecraft nie spałem. Mam 4 białe wełny, git. Ej, dobra, jeszcze sobie ostrzygę te owce, żeby nie było. Ej, no kurde, nie uciekaj, owieczko. Proszę cię. Nie uciekaj. Ja się tylko ostrzygę. Dobra, mam 5 wełn, słuchajcie, dobra, nareszcie mogę sobie zrobić łóżko. I będę mógł iść nareszcie w kimę. O ja cię. Kurde, mała świnka to jest, o ja cię. Ej, dobra, mała świnka weszła do mojego domu, nie wiem jakim cudem, pewnie, znaczy nie, w sumie wiem, pewnie przez tę dziurę, słuchajcie. To jest najbardziej prawdopodobna rzecz ever, której mogłem się spodziewać. Dobra, ja muszę sobie, słuchajcie, przypalić trochę znowu piasku.
Trochę sobie piasku przepalę. Przy okazji, słuchajcie, stworzę sobie nareszcie łóżko. A nie, drewno muszę sobie zrobić, słuchajcie, normalne trochę. Dobra. Mam łóżko, git. Ej, nareszcie będę mógł, słuchajcie, się wyspać. Co jest naprawdę w porządku, kurde. Jesteś zbyt daleko łóżka. A, nie, mogę spać tylko w nocy, spoko. Ale lol, nareszcie mam, słuchajcie, łóżko. Myślę, że tą dziurę to już powoli będzie trzeba jakoś załatać. I wiecie co, chyba mam pomysł jak. Tutaj to sobie zniszczę na początku, przed tym. Jak tutaj wszystko tam wiadomo. Bo mam pomysł, jak to załatać. Muszę tutaj ogarnąć trochę. Okej, dobra, będę musiał to trochę zaraz ogarnąć. Zaraz tutaj się wszystko ogarnie. Powiedzmy, że to tutaj wymienię, słuchajcie, na drewno jakieś fajne. Dobra, czekajcie, to teraz będę musiał wymienić, co nie? I muszę sobie zrobić trochę właśnie tego, słuchajcie, drewna normalnego. A dobra, to sobie szybko to ogarnę. Okej, dobra, potrzebuję tych takich jasnych półbloków. Chociaż nie wiem, jak to będzie teraz, słuchajcie, wyglądać przy tym ciemnym. No, trochę dziwnie, powiem szczerze, no ale może jakoś to wejdzie, nie wiem. Nie wiem, zobaczymy, słuchajcie. Dobra, i teraz będę potrzebować takiego czegoś, żeby, słuchajcie, tutaj sobie... Dobra, muszę iść, słuchajcie... Zaraz do was wrócę, robimy małe cięcie. Dobra, słuchajcie, już wiem, jak to ogarnę. Tutaj wziąłem sobie jeden z takich bloków fajnych. Dobra. Okej, i tutaj wstawię ten kamień. Tylko muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Czy to jakoś fajnie będzie wyglądać, czy tak głupio. No, powiem szczerze, według mnie nawet jakoś to ciekawie wygląda. Nie wiem. Według mnie nawet w sumie może jakoś to być, powiem szczerze. Dobra, żeby tego nie rozwalać, na razie chwilowo. Potem to się ogarnie, słuchajcie, też. Będzie trzeba, będę musiał to potem ogarnąć, słuchajcie. Wiadomo, ogarnę to przecież, ale no na razie tak by wyglądało. Jeszcze tutaj zaraz tą ściankę z dirta, to zaraz ją też rozwalę w sumie. Bo ona też tak trochę brzydko wygląda, powiem szczerze. Tylko to ona jest tak na chwilę, słuchajcie, tak trochę. Dobra, i teraz muszę to ułożyć. No dobra. Okej, to będzie gdzieś odtąd, dobra. Okej, jeszcze tą ściankę z dirta, wiadomo, rozwalę. To będzie jakoś tak już powoli wyglądać. Ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze będę musiał właśnie tą ściankę z dirta zaraz rozwalić. I to zaraz się, słuchajcie, ogarnie, myślę. No. Dobra. Trzeba zacząć już to rozwalać, tą ściankę z dirta. Okej, dobra. Trochę niefajnie, że tam jest, słuchajcie, dirt za tym. Co też mi trochę utrudnia sprawę swoją drogą. Ale no mówi się trudno, tam jest kolejna biała owca. No dobra, ciekawie przyznam.
Dobra. Powoli to zaczyna mieć ręce i nogi, ale to jednak będzie trochę inaczej, słuchajcie, wyglądać niż teraz to widzicie. Bo teraz na razie widzicie to w takim czymś, a po jakimś czasie, słuchajcie, to na bank zmienię. Coś czuję, bo to tylko chwilowo to będzie jakoś wyglądać. A potem się i tak, słuchajcie, to jakoś zmieni na pewno. Bo raczej tego tak, słuchajcie, nie zostawię, coś czuję. Bo to by było zbyt niefajne. No. Dobra, słuchajcie, myślę, że powoli możemy już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwoneczkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z Minecraft Hero, Minecraft Dungeons Mobile i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. Pamiętajcie o zajrzeniu w opis. I pamiętajcie o tym, że na kanale odbędzie się przerwa, potrwa ona około 2 tygodni. Jakby co, na Discordzie będę dawał też znać. No to co, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć, życzę wam udanego dzionka, udanych wakacji, siemano, widzimy się w kolejnym odcinku po przerwie.